Wiem. Nie, teraz już
Asiu.
Zawsze możesz wziąć okular i udawać, że widzisz.
A zatem dokonało się.
Ja już się do tego szykuję.
Ostatnia bitwa midgardzka dobiegła końca. I nie ma wagi to już, kto wygrał, a kto przegrał. Wagę ma to, żeśmy wszyscy tutaj stanęli przed ogniem świątynnym. I to jest prawdziwa waga. I dzisiaj, zanim czas zmierzchnie, będziemy mieli tą najważniejszą okazję wznieść swoje kufle, wznieść miody, piwa i inne trunki ku naszym przodkom, bowiem to czas, w którym spotykamy się w przededniu święta dziadów. Ale zanim nastąpi prawdziwość moich słów, należałoby się krąg zatoczyć. I właśnie, żeśmy znaleźli się w kręgu, który jest czysty, bowiem był solą odegnany i hałasem. I zanim nastąpi to, co właściwe, ofiarą wszystkich bogów musimy oddać. Tutaj w ten ogień, który płonie, będziemy ofiarowywać bogom. Wojciechu. Wszelcy niebiańscy bogowie, wzywam was! Przyjdźcie tutaj! Perunie dać Bogu, Swarogu, Swarożycu i wszyscy inni, którzy ukazują nam świat takim, jakim jest. Przybądźcie tutaj i pokłonmy się wam.
I tobie dać Bogu, Swarogu, którego tarcza skrywa się już za lasem. Patrz na nas i wspominaj nas, kiedy zmierzchać już będzie. Tobie oddajemy ofiarę. Niech Tobie będzie sława. Sława! Sława! I Tobie, Perunie, który w łaskawości swojej dzisiaj nie zaglądasz nam do oczu. Ty, który, Perunie, jesteś i którego my przyzywamy. Perunie, chcemy Cię przebłagać naszym miodem syconym, owocem trudu naszych i pszczół, których my uprawiamy. Pamiętaj, żeśmy są Tobie oddani, jako Twój lud. Perunie, niechaj jest Ci sława i niech jest Ci sława po trzykroć. Sława! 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 I Tobie, święta bogini Mokosz, na Twoje łono wylewam ten miód, jako zaczątek nowego roku i koniec starego roku. I Tobie, wspaniała bogini Matko, przedkładam ten miód. Niechaj wszystko, co z Twojego łona się urodzi, będzie płodne i prawdziwe. Święta bogini Mokosz, niechaj jest Ci chwała. Chwała bogini Mokosz! Sława! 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 I wam wszyscy, bogowie, nazwani i nienazwani, to z wami dzisiaj piję. Do was przepijam. Pijcie z nami. Przybądźcie na biesiadę, która rozpocznie się tuż za chwilę.
To i w swoim i waszym imieniu również się napiję.
Jam, jako ten wełes, przychodzę i spoglądam na was, każdego z osobna i wszystkich naraz, byście widzieli, że w przededniu Dziadów. Ja ich tutaj przyzywam. Dziadowie nasi, przybądźcie tutaj. Dziadowie nasi, ty i wy, z których my pochodzimy. I dziadowie wasi i nasi, z których my będziemy płodzić nasze dzieci. Przybądźcie. Bądźcie nam przychylni. Chwała dziadom! Chwała! Po trzykroć! Chwała! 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 I teraz z żercą Wojciechem będziemy dzielić ten kołacz, który to kołacz jest owocem trudu naszego i powstał z naszego trudu. A zatem sławmyż dziady nasze, bo jako my o nich pamiętać będziemy, tako oni będą sprzyjać nam w pamięci dzieci naszych.
Sława! Sława!
I pamiętajmy, skąd żeśmy przyszli, kim jesteśmy dzisiaj i dokąd będą podążać nasze dzieci. Niechaj naszym dziadom, którzy dzisiaj pewnikiem jestem, zamieszają nam w głowach, kiedy już zajdzie słońce. To naszym dziadom chwalmy ich i im właśnie oddajmy cześć. Chwała dziadom! Chwała! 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 I niechaj ten kołacz biegnie wśród nas aż do ostatniego okruszka.
To my dzisiaj wespół z Wełesem będziemy się z tobą chcieli spotkać. Pij z nami, Olafie. A wy wszyscy, którzy są, żeście z tyłu, czyńcie hałas Olafowi, żeby dzisiaj usłyszał i przyszedł do nas. Olafie, czyńcie hałas!
Dużo nie lej.
Jaki zaraz trochę w ogień.
Gości.
Nie tylko to jest kopiec dla Olafa poświęcony, to jest też kopiec dla naszego brata, dla Asgota poświęcony. To jest jeden z naszych dróżników, którego już tutaj spośród nas nie ma. Więc tak jak i sława Olaf! Sława! Tak i sława Asgot!
Jako Irear Winlandu powiedział, i dla drugiej osoby będzie lany miód sycony, aby i on swym dobrym okiem i radą służył nam, patrzył na nas, wspierał nasze dążenia, nasze życie, aż się w końcu z nimi spotkamy i jeszcze raz pewnie skrzyżujemy sobie swoje miecze. Wznieśmy. Po trzykroć! Sława! Sława! Sława!
I teraz na końcu, ale nie na ostatku. Niechaj przemówi Olaf. Olafie, wołamy do ciebie. Pijemy do ciebie i przemawiaj. Ten, kto usłyszał, ten wie. Ten, kto się uśmiechnął, ten wesoły. Tak jak ty, Olafie. Do was przepijamy.
No dobry pomysł
Otwórzmy krąg.
Dobry pomysł zapytałem, czy masz tego wino, nie?
Zanim panie krąg otworzycie, pozwólcie jeszcze jedną boginię wezwać i uczcić.
Wejdźcie do kręgu.
Imię twoje nie zostało wymienione, aczkolwiek wspomniana zostałaś razem z innymi. Lecz wszyscy wiemy, że potrafisz być zazdrosna, że potrafisz drogi plątać, a zatem abyśmy mogli wszyscy krąg bezpiecznie rozplątać, abyśmy mogli udać się w swoje strony. Babo Jędzo, pani tych, których dróżki się plączą. Babo Jędzo, pani tych, którzy w lesie zbłądzili, ja proszę cię o to, abyś pozwoliła nam odejść w pokoju, abyśmy mogli do swoich domów spokojnie powrócić. Babo Jędzo, dla ciebie ja wznoszę 3 razy sława, dla ciebie jako i dla innych bogów. Sława!
Sława! Czy jest jeszcze ten, który by chciał przemówić? Jeżeli takowych nie ma.
Jest jeden.
A teraz jedzmy i pijmy i wstrzemięźliwością swoją bogów nie obrażajmy.
A zatem do kręgu, do biesiady! Otwórzmy krąg! Chwała!
Zaczyna się impreza.